Doświadczenie, kontrola przytuli czepnej jesienią. Ciemne to przytulia. Mamy dwudziestego drugiego lipca. Wszystkie kombinacje bardzo dobre. Bufor tego doświadczenia. Wylewające się przytulia. I bliźniacze doświadczenie, tym razem kontrola przytuli czepnej, ale wiosną. Wszystkie programy skuteczne. Bufor doświadczenia. To jest kontrola. To jest z kolei miks chwastów. Kontrola jesienna całego spektrum chwastów. Część z nich już wysypała się. Mamy tutaj chwasty jednoliścienne, dwuliścienne. Takie są efekty. Kombinacja pięć A trochę słabsza na chabra, sześć A trochę słabsza na mak i chaber. Poza tym ok. Bliźniacze doświadczenie to jest miks chwastów wiosennych, jednoliściennych i dwuliściennych. W stopniu, który powodowało już wyleganie nawet. I przechodzimy do programów. Programy skuteczne. Z wyjątkiem pięć A, nieco słabsze na miotłę i sześć A. Zatem ok. Temat kontrola miotły zbożowej jesienią. Pszenicy praktycznie nie widać. Bardzo duże nasilenie. I mamy trzy kombinacje, trzy mieszaniny zbiornikowe. Wszystkie skuteczne. I trzy, cztery kombinacje mieszaninami fabrycznymi sformułowanymi trójskładnikowe. Wszystkie skuteczne. Dochodzimy do bufora tego, tego doświadczenia. I wreszcie coś ciekawego, to jest wyczeniec. Niestety po wyczeńcu to już tylko same ości zostały. On się osypał, było go naprawdę dużo. Trochę chwastów dwuliściennych. I wszystkie w zasadzie programy herbicydowe do stosowania jesienią były skuteczne.